Tai chi jest sztuką walki opracowaną w siedemnastym wieku w Chinach przez emerytowanego generała Chen Wantinga, który po upadku dynastii Ming przestał być czynnym żołnierzem, wrócił do rodzinnej wioski w prowincji Henan i tam stworzył sztukę walki przekazywaną z pokolenia na pokolenie, yy, którą dzisiaj nazywamy tai chi. W tej rodzinie znajomość sztuk walki była źródłem utrzymania, ponieważ mężczyźni często zatrudniali się jako ochrona, zwłaszcza karawan kupieckich. Ale ubocznym skutkiem ćwiczenia tai chi jest znakomite zdrowie, w związku z tym współcześnie większość ćwiczących tai chi ćwiczy tai chi dla zdrowia. Tai chi poprzez otwieranie wszystkich stawów wpływa na cyrkulację energii wewnętrznej, zwanej w tradycyjnej medycynie chińskiej qi, co wpływa znakomicie na układy oddechowe, krążenia mięśniowe, kostne. Tu mowa była o oddychaniu. Jeżeli chodzi o oddech, to u wszystkich osób z wiekiem oddech staje się coraz płytszy, zaczynamy coraz bardziej oddychać szczytami płuc. Tai chi promuje oddychanie przeponowe, brzuszne, co znakomicie wpływa na zdrowie i kondycję. Podstawowymi metodami treningowymi tai chi jest wykonywanie tak zwanych form, czyli sekwencji bardziej lub mniej skomplikowanych ruchów. Nazwy tych ruchów brane są z mitologii chińskiej, na przykład strażnik Dharmy uderza w moździerz, albo z zachowania zwierząt, na przykład biała gęś rozpościera skrzydła, albo po prostu opisują dany ruch, na przykład trzy kroki naprzód. Zawsze trzeba wykonać pierwszy krok, dlatego teraz zachęcam Państwa do pięciominutowej lekcji tai chi. Podstawowe krążenie w tai chi. Zaczynamy powoli nadgarstki odkręcać na zewnątrz, jednocześnie dłonie się wznoszą i otwierają u góry. Od tego momentu zaczynamy przekręcać nadgarstki do środka, dłonie opadają i zamykamy je na dole. Nadgarstki na zewnątrz przekręcamy, dłonie się wznoszą otwarcie. Nadgarstki przekręcamy do środka, dłonie się, dłonie opadają, zamknięcie. I jeszcze raz.
I jeszcze raz. I to jest podstawowe krążenie ramion.